Pospiesz się. Wow, Stella ma niebieską gumę Hubba Bubba.
Nadal pachnie wymiocinami.
Eli?
O, kogut.
Och, blelizak! Zacznijmy od Elia. Och, nie chcę. Muszę spróbować.
Polizaj ten wstrętny kocioł. A!
Sam lizak jest pyszny. Lubię go. Fajnie, fajnie. A teraz zacznę żuć swoją gumę Hubba Bubba. Spróbujmy teraz. Wygląda tak pysznie! Chociaż niebieskie jedzenie nie może być.
On zły.
Co się dzieje? O nie, zapomniałam o karaluchu. Zejdź z mojego języka. O nie, Stella, masz karalucha przyklejonego do gumy. Czy ona to zjadła? Och, wygląda na to, że karaluch jest żywy i znaleźliśmy go. Och, jakie to obrzydliwe. Zabierz go. Och, to było zabawne. Cóż, co mamy tym razem? Eli dostała kwaśny żel, a Stella ma ten sam, ale w innym kolorze. To będzie naprawdę pyszne. Spróbujmy trochę. U, pyszne. A co z tobą, Eli? A mój jest bardzo smaczny. Podoba mi się. Dziwne różowe arkusze. A co, jeśli dodamy do nich trochę słodkiego żelu? Świetny pomysł. Rysuję uśmiechniętą buźkę na moim niebieskim papierze. Jakie to fajne. Wiesz, to nie tylko piękne, ale także niesamowicie pyszne. Och tak. Miam, Ali, spróbuj to szybko. Musimy wymyślić coś naprawdę fajnego. Zrobię z mojej kartki papierowy samolot. Będzie piękny. Spójrz na to, najmilszy różowy samolot. Wow!
Lećmy! O!
Och, skończył mi się papier. Och, Stella, masz jeszcze trochę. Daj mi trochę, czekaj. Mam świetny pomysł. Zagrajmy w kółko i krzyżyk. Nasze żele nam pomogą. Popatrz, tam, chodźmy.
Chodźmy.
Dobrze, zróbmy to. Jeśli wygram, zjem cały arkusz papieru z muszlami. Możesz być pewny mojej wygranej. Gram w kółko i krzyżyk od kilku lat. Wygrałem. Całość jest moja. Jakie pyszne! Możesz spróbować, ale odrobinę, to naprawdę dobre.
Poczekaj chwilę, Stella. Dajmy Eli szansę.
Wow, soczysta kropla. To jest zdecydowanie dobre. Spróbuję i powiem ci. Och, one są takie małe. Popatrz na nie. To jest bardzo smaczne. Chcę więcej. I trochę kwaśnego żelu. Och, smakuje znacznie bardziej kwaśno niż myślałem, ale zdecydowanie jest bardzo dobre. Zrobię małą wieżę i przykleję ją żelem. Świetnie. Teraz możemy spróbować. Jest takie kwaśne, ale wciąż pyszne. Czas dowiedzieć się, co mam.
Co to jest?
Mam cukierki Nerds. Zobacz, jest takie długie. Wiesz co? Mam świetny pomysł. Zróbmy prank Stelli. Posmaruję jej cukierki kwaśnym żelem. Wow, to jest pyszne, ale dlaczego takie kwaśne? Eli, okej, to było śmieszne. Tym razem Stella otworzy jako pierwsza. Wow, marmoladowe oko. To jest takie zabawne. Stella, idź.
Nie wiedziałem, że masz trzecie oko. Fuj, co to jest? Co to jest?
Zaczynajmy! Kukurydza czy cukier?
Tak, rzeczywiście. Spróbujmy tej kombinacji. To musi być bardzo dobre.
O, tak. Fuj!
Myślę, że to wystarczy. To jest naprawdę dobre. Chcę więcej. I jest żel w środku. Fantastycznie.
6 miesięcy?
A co tu jest? Uuu, niebieska galaretka. Muszę. O, nic nie zostało. Co masz? Przekonamy się. O, spójrz na to cieplutkie. A w środku jest pyszny sok truskawkowy. Weźmy słomkę i zjedzmy je wszystkie. O, o, o nie.
Chyba się zadławiłem. Pomocy! Zadziałało! Okej.
O mój Boże! Musimy uratować mojego przyjaciela! O, to nie dział... O, zadział...
Dziękuję. Czas dowiedzieć się, kto idzie pierwszy. No cóż, Stella będzie pierwsza. O, toaleta i chupa chups. Ciekawe, to jest pyszne. O, co to jest? Jakiś niebieski proszek? Nierealnie pyszne, ale super kwaśne. Moja twarz. Zastanawiam się, co mam. O, kwaśny żelkowy żel w pierścionku z lizakiem.
Zamieszajmy to razem. Wow, świetnie. O, to trochę kwaśne, ale wciąż dobre. Śmieszne miny. Żel pod prysznic, mogę spróbować. Nigdy czegoś takiego nie miałam. Niech pomyślę. Tak, dobra. Proponuję wymianę. Da, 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 da. Oto żel, a ja wezmę trochę proszku. Super. Dalej! Chłopaki, zdecydowaliście się zmieszać niebieskie i różowe słodycze? To właściwa decyzja. Na pewno będzie super. Wasze miny. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie kwaśne cukierki. Stella i Eli lubią. Co to jest? Mentosy? O, spróbujmy dwa. Jestem taki szczęśliwy. To naprawdę fajne. Zobacz, mogę to złapać ustami. No, otwórz swoje. O, patrzę, to tata.
Robię pyszne drinki i one są jak pokój. Idąc prosto przez to.
Jest skończone. Nie obchodzi cię
Ona chce.
Na zewnątrz.
to? Mam pomysł na kawał.
Następnie. Jest za zimno.
Jeśli mi pomożesz. Wymieszajmy to razem.
Będzie fontanna.
10. Radzę wszystkim się schować. Będzie boom.
O, Stella, co ty robisz? Spójrz na to! 1. Martwy.
Hej, dowiedzmy się, czego chce nasza mała Emily. Jest bardzo głodna. Wow, to burger. Ugotujmy wszyscy razem burgera. Chodźmy. Potrzebuję gadającej bułki. Powinna być podsuszona na patelni. Teraz zrobimy kotlet ze świeżego mięsa mielonego i go usmażymy. Niesamowite. Gotuj, aż będzie brązowy. Rozprowadź na bułce, dodaj ser, pomidor i kawałek cebuli. Zakrywamy wszystko kolejną bułką. Wow, ale super! Teraz też zrobię burgera. To są bułki? Nie potrzebuję ich. Zrobię burgera z pączka. Będzie niesamowicie pyszny. Przekrój na dwie połówki. Musimy włożyć pyszną czekoladę do środka. Rozsmarowujemy ją.
Wlej kwaśną galaretkę.
Na wierzch i dodamy kolorowe pianki marshmallows. Połóżmy mój ulubiony tęczowy marmolad i polejmy syropem truskawkowym. Na wierzch jeszcze jedną bułkę i gotowe. Środa, spójrz na naszego burgera, Ines. Och, przepraszam, że cię rozproszyłem.
O tak, burger Ines wygląda zbyt jasno. Nawet moje oczy są zamazane. Zrobię czarnego burgera. Mam specjalne bułki. Smażymy kotlet, a teraz zróbmy pyszną małą dekorację dla burgera, aby nie wyglądał zbyt bezbronnie.
Banan. Będziemy też mieć zęby, języki i zobaczymy, kto kogo zje.
Oczy. Dobrze, weź kilka marmoladowych oczu do burgera.
Nie zbliżaj się do mojej wnuczki!
Babciu, to rzecz. To przyjaciel Wednesday.
Dziękuję. Byłeś świetny. Udało ci się zrobić mi oczy marmolady i przeżyć. Świetnie. Pozostaje mi tylko przymocować oczy i wszystko będzie gotowe.
Och, Wednesday, twój burger wygląda przerażająco. Podoba mi się. Coś w nim jest. Smacznego. Co za pyszna rzecz. Muszę go wkrótce spróbować. O mój Boże, ten burger wygląda tak brzydko, ale to na pewno Wednesday go zrobiła. Pyszne. A co tutaj jest? Dobrze. Wygląda zwyczajnie. Musimy spróbować. Och, czy to jest cebula? To obrzydliwe. Och.
Słodki pączek, burger i pyszne przekąski?
Tutaj? Wow, czy to super! Teraz spróbujmy marmolady. Pyszne. Muszę wybrać, który burger wygra i wybieram...
Ręce pocierające się nawzajem.
Hej! Powinienem spróbować tych lodów marmoladowych.
O której kolacja?
To miło. Czy Emily podobał się mój burger? Świetnie.
Kamień, papier, nożyce.
Czy to jest skręcenie?
Och, znowu przegrałem. O, kamień, papier, nóż. A, so!
Rzecz. Podejdź do mnie.
No, wstawaj z łóżka! Och, mam nadzieję, że zrobisz najsmaczniejsze kakao na świecie. Ach, kakao!
Najłatwiejszy do przygotowania. Wszystko, czego potrzebuję, to...
Kakao i mleko. Mieszamy to wszystko w rondelku i mieszamy nad ogniem. Teraz dodajmy trochę czekolady. Kiedy czekolada całkowicie się rozpuści, możesz wlać kakao do szklanki. Bądź jak moja szklanka. Moja wnuczka dała mi ją na dzień babci. Ach, co robi tam środa? Chociaż to nie jest takie ważne. Co ja chcę zrobić? Och, to prawda. Chcę zrobić...
Kakao z czekolady, to takie pyszne.
Tak.
Pycha.
Wrzućmy to do rondla. I tak, dobrze słyszałeś. Chcę dodać cukier. Co, babciu? Dodam tylko odrobinę. Nie ma problemu. Niezręczna dziewczyna. Nie patrzy? Och, wylewamy wszystko. Świetnie. Ups, cukier babci właśnie sam się wysypał. Dobrze, wlejmy trochę mleka i dodajmy barwnik. Wow, jak pięknie! Wymieszaj wszystko razem. I mam po lewej, jest niebieska i taka pyszna. Wylej to na szklankę. Trochę posypek. I świetnie! Wlejmy nasze czekoladowe mleko do środka. O, i oczywiście musimy udekorować bitą śmietaną. Takie piękne i pyszne. Kilka pianek na wierzch. Został ostatni akcent.
Tuba tęczy i jednorożec. Jak słodko to wyszło. Mam piękną słomkę właśnie do tego czekoladowego mleka. Tada!
Haha, to kakao wygląda, jakby jednorożec na nie zwymiotował. Teraz pokażę ci, jak powinno wyglądać prawdziwe kakao.
I co to jest?
Babciu, jedno wystarczy. A teraz nałóżmy trochę bitej śmietany na wierzch. Oczywiście syrop truskawkowy dla efektu krwi. Teraz dodajmy kilka robaków, oczywiście marmoladowych, rurka i gotowe. Proszę bardzo.
Wow, wszystko wygląda tak pysznie. Od czego zacząć? Wow, jest takie kolorowe. Powinnam spróbować wkrótce. Pyszne. Dobra, spróbuję tego. Wow, to kakao od babci jest takie pyszne. Proszę bardzo, kochanie. A co to jest? Szkło wygląda przerażająco. Są robaki? Co za horror. Muszę je usunąć i spróbować kakao. Niezłe. Muszę wybrać zwycięzcę. A zwycięzcą jest Enid. Hurra, wygrałam. Wiedziałam, że moje kakao będzie najlepsze. Och, bawię się świetnie. Chcę frytki. Chcę, żeby były najsmaczniejsze. Muszę obrać ziemniaki. O, Wednesday wzięłam pierwsza. Dobra, wezmę inny. Hej! A! Obieram ziemniaki najszybszą metodą. Dzisiaj widziałam taki lifehack na TikToku. Ups, przepraszam. Och, ach, Enid, dlaczego nie podzielisz się obranym ziemniakiem z babcią? Pozwól, że ci pomogę to zdjąć. Och, uch, wynoś się. No dalej. Och, proszę, kochanie. Tak, dzięki, babciu. Teraz pokroję to w małe, faliste kostki. A teraz dodajmy kolorowy barwnik. Oto jest. Jest taki jasny. Jakie to fajne. Muszę to teraz usmażyć w oleju. Och, dodaj więcej oleju i wrzuć ziemniaki do pieczenia. Świetnie. Myślę, że jestem gotów je przewrócić. Wyglądają tak kolorowo, ale są takie gorące. Och. O, spójrz na moje tęczowe ziemniaki. Takie fajne. Ach, moje ziemniaki też już są ugotowane. Czas je wyjąć. Wow, okazują się bardzo smaczne. Okej, muszę przestać. Wkładam wszystko do koszyka i wlewam trochę keczapu do rondelka, żeby frytki były jeszcze smaczniejsze. Dziękuję, Enid. Babcia naprawdę gotuje świetnie. Środa, jak ci idzie? Cudownie mi idzie. Już ugotowałam ziemniaki, ale nie mogę ich tak podać. Muszę je pomalować na czarno.
Ała. Ała.
Nie patrzyłaś, gdzie wskazywałam. Och, daj spokój, babciu. Dlaczego jesteś taka przestraszona? To tylko farba.
Widzisz? Zniknęło. Próba druga pomalowania ziemniaków.
Świetnie. Polej trochę ketchupu i wszystko jest gotowe. Idealnie. Czarne frytki są gotowe do spożycia. Super.
Super! Środa, twoje ziemniaki wyglądają świetnie. Środa, jesteś taka dobra. Cieszę się, że to zrobiłaś. Nie ma za co, Emily. Co to jest? Przypalone ziemniaki? O, powinnam spróbować. Nie są przypalone. Są naprawdę bardzo smaczne. Spróbujmy z ketchupem. Tak dobre. Te ziemniaki są tak pyszne, że nie mogę przestać. Pycha. Okej, co mam dalej? O, zwykłe frytki. Też są smaczne, jak z McDonald's. Polejmy je ketchupem. Tak. I spróbuj w ten sposób. Bez użycia rąk. To było takie dobre. Ha, jedyne, które zostały, to frytki ziemniaczane z orzechami. Są takie kolorowe. I też są pyszne. Myślę, że jestem bardzo najedzona. Emily, jak się masz? Mam się dobrze. Babciu, przestań. Babciu, możesz to zrobić z moimi włosami. Już zdecydowałem, czego chcę, a są to naleśniki. Chcę najsmaczniejsze. O, jestem gotowy. Tak, to żaden problem. Ach, to moja specjalność. Ojej, zamierzam zrobić stos najsmaczniejszych naleśników. Ach, nie potrzebuję łopatki.
Teraz potrzebuję trochę.
Metal, aby wlać kropkę do patelni.
Świetnie.
Naleśnik. Teraz potrzebuję łopaty. Przewróć go i połóż na talerzu. Spójrz.
Zrobię też strasznie pyszne naleśniki. Ale najpierw muszę coś zrobić z tą lalką. Nie mogę jej tak zostawić. Przyszedł mi do głowy pomysł. Daj mi barwnik. Pomalujmy lalkę na czarno.
Zobacz. Teraz to staje się bardziej apetyczne. Anna Luż na pewno to doceni. Doskonale, odwróć to. Uwielbiam to. Naleśniki są gotowe.
Myślę, że to fajne, ale chcę bardziej kolorowe rzeczy. Ale zacznę też od czarnego. Zróbmy kontur jednorożca i teraz farbujmy go kolorowymi ciastami.
Idealnie.
Potrzebuję innych kolorów. Oto różowy. O, jest taki jasny. Teraz przewracam. Ach, takie piękne. O, jesteś taką wspaniałą dziewczynką, Enid. Dziękuję, babciu. Ach, mój też jest gotowy. Jeszcze jeden. A teraz polejmy trochę syropu klonowego na wierzch. Och, to takie pyszne.
Idealne! Trochę masła. Wow, babciu, to niesamowite. Och, wiem, kochanie. Moje naleśniki są...
Nie ma go w jego pokoju.
Dokładnie. Są idealne. Ale potrzebuję trochę syropu truskawkowego, żeby wyglądało jak krew i kilka pająków na wierzch.
Proszę bardzo.
O, czy to są naleśniki w kształcie pająków? Ach, trzeba je usunąć. Ale spróbujmy sam naleśnik. Ładnie. Jest naprawdę bardzo smaczny. Och, nie potrzebuję masła. Ale spróbujmy naleśnik. Dobry. Okej, co tu mamy? Wow, to jest jednorożec. Jakie urocze. Jest takie pyszne i niesamowite. Już wiem, kto wygrał, a to jest Eden! Co? Czy znowu wygrałam? Jak super! Dzięki za wiarę we mnie, ludzie.